Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kolejnym deckiem. Dzisiaj pokażę Wam mega ciekawą talię, jedną w ogóle z najlepszych talii, jeżeli nie najlepszą w obecnym standardzie. Mianowicie Yorion, deck z Lukką, czyli z najnowszym Planeswalkerem, jaki w ogóle jest dostępny. Słuchajcie, to jest w ogóle ciekawe, bo ten deck ma osiemdziesiąt kart w sobie, a to jest tego standardu, gdzie normalnie mamy kart sześćdziesiąt i to jeszcze chodzi, żeby było śmiesznie. Ja w to nie wierzyłem, ale okazało się, jak popatrzyłem, jak ludzie tym grają, że to faktycznie ma ręce, no i ma nogi, więc pokażę Wam, o co chodzi. Mam nadzieję, że Wam się taki deczek spodoba i że dzięki niemu ogarniecie właśnie troszeczkę lepiej standard, no bo wiadomo, że jeżeli chcesz wygrać z wrogiem, to trzeba go poznać. Więc zapraszam Was do oglądania. Jeżeli Wam się film spodoba, to subskrypcja i łapka w górę pod filmem jest mile widziana. No i lecimy już z tematem. Ten deck Yorion Lukka oparty jest, jak sama nazwa wskazuje, na dwóch kartach. Na kompanionie Yorion Sky Nomad oraz na naszym Planeswalkerze, najnowszym Planeswalkerze z najnowszego dodatku, w ogóle pełen nowości, Lukka Coppercoat Outcast. Zanim przejdę do omówienia decku, powiem, o co tutaj w ogóle chodzi. Generalnie całe combo polega na tym, że zagrywamy sobie Fires of Invention. Jak wiecie, Fires of Invention pozwala nam zagrywać kart pod warunkiem, że będą miały łączny koszt many równy ilości naszych lądów na polu gry lub mniejszy. No i tutaj mamy limit ograniczenia do dwóch kart na turę. Generalnie przez pierwsze cztery tury musimy jakoś przeżyć. Ale teraz przechodzimy już z tym Fires of Invention do naszej piątej tury. Dokładamy piąty ląd, no i możemy zagrywać teraz dwie karty o łączny koszcie many pięć lub mniejszym. Za darmo. Warunkiem, żeby to combo wyszło jednak, oprócz obecności Fires of Invention, jest to, żebyśmy mieli jakiegoś tokena na polu gry albo innego stworka, natomiast tutaj nie będzie problemu z tokenem, bo mamy mnóstwo generatorów, o czym zaraz się przekonacie. Ale mamy piątą turę, mamy Fires of Invention i mamy tokena na polu gry. Pierwszą kartą, którą zagrywamy z naszej ręki, jest właśnie Lukka Coppercoat Outcast. Teraz korzystamy z efektu tego Planeswalkera, drugiego efektu. Mianowicie exilujecie kreaturę, którą kontrolujecie, czyli w naszym przypadku tokena. Następnie odsłaniacie karty z góry waszej biblioteki do momentu, aż odsłonicie jakąś kreaturę z łącznym kosztem many większym niż łączny koszt many tej kreatury, którą exilowaliście na początku. Jeżeli chodzi o to, to token zawsze ma łączny koszt many równy zero, no a jedyną kreaturą w naszym decku jest Agent of Treachery, więc zawsze traficie na niego. Następnie kładziecie tę znalezioną kreaturę w waszej talii na polu gry, od tak po prostu za darmo. A resztę kart, które odsłoniliście, kładziecie na dnie waszej biblioteki w dowolnej kolejności, ale to już jest mniej ważne. W tym momencie na polu gry mamy naszego Planeswalkera i mam Agent of Treachery. Dzięki niemu wybieracie dowolną kartę permanentu po stronie przeciwnika i przejmujecie nad tą kartą kontrolę. To znaczy możecie przeciwnikowi zabrać na przykład ląd, Planeswalkera, kreaturę, artefakt czy jakiś enchantment. Takim dodatkiem miłym i wisienką myślę na torcie jest to, że w momencie endstepu naszej tury, Jeżeli kontrolujemy po swojej stronie pola trzy lub więcej kart, które do nas nie należą, to dobieramy sobie trzy karty. Podsumowując więc to, co dotąd zrobiliśmy, mamy Fires of Invention, mamy Lukkę oraz mamy naszego Agent of Treachery. Pamiętajcie jednak, że możecie zagrać jeszcze jedną kartę w tym momencie, w tej turze, o łącznym koszcie many pięć lub mniejszym. Tak naprawdę niemal każda karta poza innymi Agent of Treachery w naszym decku nadaje się w tym momencie do zagrania, ale też możemy sobie zagrać naszego kompaniona Yorion Sky Nomad. Załóżmy, że tak robimy. W momencie, gdy on wejdzie na pole gry, aktywuje się jego efekt, który będzie blinkował nasze karty. Czyli w momencie, gdy on wchodzi na pole gry, eksajlujecie sobie dowolną ilość innych non-land permanentów, które kontrolujecie i które należą do Was. To jest bardzo ważne, bo jak wiecie, mamy już niektóre permanenty, które do nas nie należą, bo pochodzą od przeciwnika. Wszystkie te karty, które zeksajlowaliście, wracają na Wasze pole gry w następnym endstepie. Tak więc po ponownym wejściu wszyscy Planeswalkerzy odzyskują ponownie swoje konterki lojalności, więc nasz Lukka wskoczy ze zredukowanych już trzech loyalty counterów z powrotem na pięć, tak samo jakby to robili inni Planeswalkerzy, a nasze kreatury znowu uruchomią swoje zdolności, ponieważ znowu wchodzą na pole gry. Oczywiście dzięki Yorionowi możecie wyrzucić dowolną ilość kart, którą kontrolujecie poza grę i mogą to być na przykład wszystkie omeny, które grane są w tym decku, czy inne enchantmenty. To wszystko skumulowane razem da Wam olbrzymią przewagę, no i po prostu wygracie przeciwnikowi, który albo w tym momencie już się podda, no albo jeszcze będzie próbował się opierać. Zanim przejdę do omawiania całego deku, powiem jeszcze tylko tyle, że wcale nie trzeba zagrywać oczywiście tego Yoriona od razu w piątej turze, tak jak to było na tym przykładzie pokazane, bo możecie na przykład sobie odczekać jeszcze chwilę i nazbierać sobie tych non-land permanentów pod swoją kontrolą. Na przykład możecie przeczekać turę, ponownie użyć efektu Lukki i znowu poświęcić jakiś token i wezwać kolejnego Agent of Treachery, nazbierać ich trzech, czterech, bo różnie się ich gra, no i po prostu po raz kolejny zrobić wielkie przejmowanie dzięki Yorionowi potem kart przeciwnika. Skoro już wiecie, jak deck działa, czyli przejmujemy karty przeciwnika, wyrabiamy sobie dzięki temu przewagę, zagrywamy Yoriona i przejmujemy znowu karty lub aktywujemy masę innych efektów, to przejdźmy już do e, całego deck techu, bo on jest dość prosty i myślę, że ta talia tak naprawdę dość sama z siebie się gra. Przede wszystkim mam naszego Yoriona Sky Nomad, który jest bardzo potężną kartą, jak już widzieliście, jest cztery na pięć flying za pięć many, co jest dobrą statystyką, no i oczywiście blinkuje nam te karty. Jedyny minus jest taki, że w związku z tą jego siłą narzuca nam to, że w naszej talii startowej musi znajdować się co najmniej dwadzieścia kart, które przekraczają podstawową ilość wielkości naszej talii. Tak więc w standardzie, modernie, innych takich klasycznych formatach mamy tę granicę sześćdziesięciu kart w naszej talii. W tym wypadku będziemy mieć talię osiemdziesięciokartową, więc o tyle będzie Wam ciężej niektóre elementy tego komba dobrać. No ale generalnie te karty są na tyle wszystkie silne, że sobie jakoś radzimy. Więc to jest Yorion. Agent of Treachery jest naszą jedyną kreaturą, gra się go trzy cztery sztuki, zależnie jak ktoś lubi. I tutaj przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, że zagrywamy go przede wszystkim z naszego komba e, dzięki Lukce, Lukce, ale również możemy go zagrać po prostu z ręki za siedem man i też jak najbardziej się sprawdza. Oba efekty, wiecie już, o co chodzi z nimi. Dobieramy karty, przejmujemy karty przeciwnika. Mega potężna rzecz, jeżeli wejdzie na pole gry. Dotąd widzieliśmy może jedną czasem sztukę tego, natomiast teraz faktycznie dzięki temu kombu cały deck wymaga co najmniej tych trzech sztuk Agent of Treachery. Cały deck opiera się bardzo mocno na Planeswalkerach. W wypadku omawianego przeze mnie przykładu mamy trzynastu Planeswalkerów, aż parszywą trzynastkę i tutaj znajdziemy wszystkich najpotężniejszych Planeswalkerów w kolorach odpowiednich, tak więc będzie i Narset, i Teferi, i większa Narset, no i oczywiście nasz Lukka. Jeżeli chodzi o Narset, Teferiego, myślę, że tutaj nie ma co bardzo omawiać, no bo wszyscy te karty już doskonale znamy, nawet myślę, że niektórzy mamy ich tych kart dość. No i po prostu są to tak jakby omawiać, nie wiem, Counterspell, no każdy wie, o co chodzi, potężne karty, które robią nam olbrzymią przewagę dzięki swoim efektom, po prostu należy je grać. Narset of the Ancient Way jest z kolei takim Planeswalkerem, który no jest różnie postrzegany w środowisku tego deku. Generalnie się ją gra, no ale widziałem też buildy, gdzie ludzie zastępowali ją czymś innym. Natomiast Narset robi tę jedną fajną rzecz, że pozwala nam przeżyć troszkę dłużej. A to w przypadku tego deku jest kluczową rzeczą. Daje nam życie, pozwoli nam dobrać kartę, pozwala być removalem poprzez odrzucanie niektórych kart, no i sama z siebie też potrafi wygrać grę dzięki temu emblematowi, który będzie zadawał dwa damage'u cały czas przeciwnikowi. No i dochodzimy do naszej gwiazdy, czyli do Lukka Coppercoat Outcast. No i o tym Planeswalkerze już powiedziałem tak naprawdę wszystko, co nas interesuje, bo nas interesuje jego efekt minus dwa zawsze i wyłącznie w tym deku. Powiem szczerze, że nie widziałem, żeby ktoś jakoś specjalnie używał tego efektu minus siedem. Plus jeden owszem zdarza się, jeżeli Lukka jest naprawdę długo na polu gry, żebyśmy mogli użyć więcej niż dwa razy efektu minusowego, minus dwa. Ale pamiętajmy też, że Yorion będzie blinkował Lukkę, więc on będzie odzyskiwał te swoje punkty lojalności. Przy okazji tego Planeswalkera potwierdza się to, co mówiłem przy omawianiu najpotężniejszych kart z tego zestawu, czyli to, że Lukka ma olbrzymi potencjał do bycia w combo deckach, bo wyszukiwanie dowolnej kreatury jest faktycznie tutaj no mega O P. I ktoś sobie wypracował właśnie taki deck, jak też podejrzewam, że się pojawi, czyli że będzie dużo spowalniania, no i potem wyciągniemy coś gigantycznego. Co prawda ja tutaj myślałem o jakichś Eldrazich czy o takich rzeczach, ale Agent of Treachery też jak najbardziej się zgadza. Pamiętamy, że oprócz tego, że to jest deck combo, to jest to deck przede wszystkim też kontrolny, więc ci Planeswalkerzy dzięki przewadze, jaką będą wyrabiali na polu gry, pozwolą nam sami z siebie też wygrać. No ale jak przeciwnik jednak się troszkę za bardzo wysypał, to mamy Shatter the Sky, czyli mass removal na po prostu wszystkie kreatury przeciwnika, no i na nasze, chociaż naszych dużo się tutaj nie pojawi, poza tokenami i Agent of Treachery, ale jak one są już na polu gry, to raczej wygrywamy, a nie martwimy się o przewagę przeciwnika.
Tak czy inaczej, Shatter the Sky, Mass Removal, fajna rzecz, przydaje się, zwłaszcza na agresywne deki, których jest dość sporo. Przechodzimy do enchantmentów. Enchantmentów w tym deku jest mnóstwo, podobnie jak Planeswalkerów, bo są to rzeczy, które można fajnie blinkować i które po wejściu ponownie na polu gry znowu będą aktywować swoje efekty. Mamy czerwony, niebieski oraz biały omen. I po kolei one wszystkie aktywują swój efekt, gdy wchodzą na pole gry. Tak więc jeden zadaje dwa damage'u, drugi dobiera nam kartę i robi scry, na trzeci tworzy tokeny. W tej talii gra się również The Birth of Meletis, czyli sagę. Saga ma trzy efekty. Pierwsza pozwala nam poszukać sobie ląda, więc tutaj będziemy szukać tego naszego Plainsa. Następnie robimy sobie e, ściany zero cztery, które są tokenami oczywiście bardzo dobrymi, obronnymi, no ale też znowu poświęcamy je pod Lukkę. Tutaj przede wszystkim jednak chodzi właśnie o, ten, to, o te tokeny. O Fires of Invention mówiłem, tutaj ta karta również, podobnie jak Teferi, no i ci podstawowi Planeswalkerzy jest po prostu bardzo znana, więc nie będę się nad nią rozwodził. Pozwala nam zagrywać kartę za darmo, jest częścią komba, dzięki czemu nie potrzebujemy mieć na przykład dziesięć many, tylko wystarczy to pięć faktycznie, żeby użyć dwóch kart za pięć many w ciągu naszej piątej tury. Czy da się grać bez tej karty? Według mnie nie bardzo, w sensie oczywiście możemy przeżyć odpowiednio długo, wyrabiając sobie przewagę i zagrywać od tak z ręki naszych Agent of Treachery, czy wyrabiać sobie przewagę Planeswalkerami, jakoś w ten sposób wygrać, no ale jest to troszeczkę jednak męczenie tematu. Ten deck jest pomyślany tak, żeby wykorzystać Fires of Invention i to combo, które Wam omówiłem, więc jak tego nie macie, to raczej sobie darujcie ten deck. No i dwa najpotężniejsze enchantmenty, jakie mamy, to pierwszym jest Elspeth Conquers Death, czyli kolejna saga. Tutaj każdy efekt jest mega, mega potężny i znowu mamy oczywiście za pięć many, więc możemy sobie to zagrać z Fires of Invention. Po pierwsze exilujemy sobie dowolny permanent przeciwnika, który ma łączny koszt many trzy lub większy, więc pozbawiamy się najpotężniejszego zagrożenia ze strony przeciwnika, co daje nam możliwość pożyć troszeczkę dłużej. I to jest też ten pierwszy efekt, więc znowu bardzo fajnie tutaj będzie się to sprawdzało z blinkowaniem, z całą resztą. Drugi efekt opóźnia zagrywanie kart przeciwnika, ponieważ ich koszt wzrasta. No i ostateczny pozwala nam przywrócić do życia kartę Planeswalkera lub kreatury jeszcze dodatkowo wzmocnionych, więc będziemy odzyskiwać ewentualnie zniszczonego Agent of Treachery lub naszego Lukkę lub innego Planeswalkera, którego będziemy potrzebować. No i tak jak mówię, Yorion tutaj znowu z tą kartą fajnie działa. Ostatnim enchantmentem jest Shark Typhoon i jest to nasze alternatywne win condition, tak jak mówiłem, poza wyrabianiem sobie przewagi oczywiście. Po pierwsze, gdy rzucacie zaklęcie, które nie jest kreaturą, to tworzycie sobie token rekina z lataniem o statystykach x na x, gdzie tym x-em określana jest wartość, która odpowiada łącznemu kosztowi many e, zaklęcia, które rzucaliście przed chwilką. Czyli na przykład jak rzucacie sobie Lukkę, to tworzycie token rekina z lataniem o statystykach pięć na pięć, bo Lukka miał koszt many pięć. I to jest ten mocniejszy efekt. Natomiast myślę, że częściej będziecie używać tego efektu z cyclingiem, który wymaga zapłacenia x oraz dwóch many.
I potem oczywiście discardujecie tę kartę, odrzucacie innymi słowy ją z ręki i dobieracie sobie kartę. W momencie, gdy cyklujecie Shark Typhoon, to znowu tworzycie tokena rekina z lataniem o statystykach x na x, gdzie x jest tą wartością, którą dopłaciliście do cyclingu, więc jak zapłaciliście na przykład cztery many łącznie, gdzie dwa poszło na tego x, to token będzie dwa dwa flying rekinem. Dlaczego uważam, że będziecie tego częściej zagrywać? No przede wszystkim dlatego, że jest to metoda obrony przed atakami przeciwnika, zwłaszcza tymi wczesnymi w agresywnych taliach. No i my chcemy jak najdłużej przeżyć, więc będziemy się bronić tak długo, jak będzie można przeżyć, żeby uzyskać nasze combo. Nie można też zapomnieć, że Shark Typhoon tworzy właśnie te tokeny, które można poświęcać pod Lukkę i znowu wszystko nam się tu ładnie zapętla. Jeżeli chodzi o lądy, pamiętajcie, że ten deck wymaga od nas grania osiemdziesięciokartową talią, więc mamy tutaj aż trzydzieści sześć lądów zazwyczaj. Generalnie gramy wszystko, co jest nam potrzebne w odpowiednich kolorach, więc trilandy, temple, szoki, wszystko tutaj się znajduje. Myślę, że nie ma tutaj rozwodzić się za bardzo nad lądami w tej talii, bo nic tutaj specjalnego się nie pojawia, poza jedną kartą, mianowicie Castle Ardenvale, który tworzy nam tokeny, więc znowu mamy tutaj silnik do napędzania naszego combo. Nawet jeżeli przeciwnik będzie zabijał nasze kreaturki, żeby zablokować Lukkę, to my będziemy mogli te tokeny cały czas robić, bo wymaga to zapłacenia tylko czterech many. No i wtedy już tworzymy sobie jeden jeden tokena człowieka. Jeżeli chodzi o moją prywatną opinię, to uważam, że ten deck jest fajny do grania, jeżeli lubicie deki wolniejsze. Ja na przykład lubię, bo czuję wtedy, że faktycznie to, co robię, ma znaczenie i decyzje, które podejmuję, jakieś piętna tej grze odciskają, a nie tylko, że atakuję na ślepo, jest ok, albo akurat przeciwnik wszystko zabił, no i trudno. W tym wypadku w Yorion decku trzeba pokombinować troszeczkę mocniej, żeby wiedzieć na przykład, w którym momencie przeciwnik może nam skontrować część komba, czy na przykład nie odsłaniamy się zbytnio nawet na agresję przeciwnika, nawet robiąc nasze combo, czy akurat w tym momencie zagrać tego Yoriona, czy później. Dodatkowo ten deck ma dzięki tym swoim różnym kartom typu omeny opcję na manewrowanie swoim przeznaczeniem lekkie oraz dopasowanie się do niemal każdej sytuacji. A gdy combo już siądzie, to faktycznie można z satysfakcją zabrać przeciwnikowi tą jego najlepszą kreaturę i patrzeć, jak płacze i składa swoje karty. Więc dla mnie jest to mega satysfakcjonujące deczywo, ale czy chciałbym przeciwko niemu grać? No raczej wolałbym nie grać. Możecie teraz Wy napisać, co o tej talii sądzicie, jaką talię następnie chcielibyście zobaczyć oraz oczywiście link do pobrania talii macie w opisie do filmu. Do przykładowej talii jak zwykle możecie ją sobie przerobić na jakąś inną według Waszego uznania. No i to wszystko, jeżeli chodzi o Yorion Lukka Deck. Oczywiście, jak już powiedziałem przed chwilką, macie go do pobrania w opisie do tego filmu, jeżeli chodzi o przykład talii. No i ja czekam na Wasze głosy, co sądzicie o tej talii, czy gracie nią, czy mieliście okazję przeciwko niej grać. Napiszcie w komentarzu koniecznie, jaki deck następnie chcielibyście zobaczyć. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Łapka w górę, subskrypcja, mile widziane. Linki największej grupy Magia Zbieractwo w opisie do tego filmu, jak i inne linki. Zerknijcie, wpadnijcie, jeżeli potrzebujecie z czymś pomocy. Do usłyszenia już niebawem. Cześć!
Marks on the wall.
You were running like a ghost from me. You were running from it all. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire.